Szefie, co robić? Kolejne podwyżki cen samochodów w tym roku. A na mieście mówią, że to jeszcze nie koniec.
Spokojnie, wszystko załatwiłem. Pakiet antyinflacyjny od koreańskiego SsangYonga. Stabilne ceny, pięć lat gwarancji. Opcja L P G i gwarantują odbiór na wakacje. Jakieś pytania? SsangYong to więcej niż myślisz.
Sprawdź na SsangYong auto kropka p l i pamiętaj, Tivoli już od sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy dziewięciuset złotych.